On już jest na swoim miejscu, rozsiadł się wygodnie i jest gotowy.
Już dawno.
Kochajmy go, bo warto. Tomasz Olbratowski.
Słuchajcie, prawie 100 tysięcy złotych miesięcznie wynosiła płaca w zarządzie spółek państwowego koncernu zajmujących się przygotowaniem pierwszej polskiej elektrowni atomowej. Tyle zarabiają zasłużeni dla aktualnie danej rządzącej partii politycy, którzy czymś podpadli i trzeba ich było usunąć w cień, taki słoneczny cień. Prawdopodobnie elektrownia atomowa nigdy u nas nie powstanie, ale co se goście zarobią, to ich, jak to mówią. No podobne zarobki są w innych tego typu spółkach i powiem wam, że to jest skandal. To jest skandal, że ja tam nie pracuję za te 100 tysięcy na miech. Bo ja bym się widział w takiej firmie, słuchajcie. Równie jak reszta poustawianych polityków tam pracujących, nie znam się na przedmiocie działalności takiej firmy, ale będąc człowiekiem uczciwym, no w dopuszczalnych granicach zdrowego rozsądku, chciałbym robić w takiej firmie z udziałem skarbu coś pożytecznego. Chciałbym dostać posadę maskotki szczęścia, słuchajcie. Przychodziłbym do roboty i przynosił firmie szczęście, bo ja mam dużo szczęścia, tak mówią. Mobilizowałbym do pracy ludzi spacerem przez biuro, ładnie ubrany, pachnący, wyspany i wtychałbym optymizm w serca dyrekcji i szeregowych pracowników. I w swoim gabinecie czy w służbowej limuzynie skupiałbym się wyłącznie na optymizmie. Wyłącznie na optymizmie. Moje stanowisko nazywałoby się, ja wiem, no Good Luck Account Manager, nie? Po polsku kierownik powodzenia na przykład, nie? Jak powiedział szef NBP pan Marek Belka, no słuchajcie, no nie ma co dziadować tanim państwem. Nie ma.